Startuje. Nie, to Tusk powiedział, że zna parę osób w TVN-ie i zna parę osób tak. w innych stacjach. To Tusk tak. powiedział, więc może ma pan pytania o politykę proniemiecką Tuska. Ma, ma pan ma, jakieś pytania? O pana politykę mógłbym zapytać. Śmiało. No, jaką, Śmiało. Ma, jaką pan politykę prowadzi? Propolską? Tak, propolską, tak? tak, właśnie propolską. I różnica tak, między tak, nami, fundamentalna polityka, tak? różnica między nami a platformą jest taka, że my nie boimy się a gdzie mówić, że walczymy o, o polski gdzie, interes. Tak? Platforma... Chce pan wysłuchać, czy chce pan krzyczeć? Jak pan chce krzyczeć, to proszę tam do czytelnika w platformie, tam widywu, widu, widywaliście się. Więc chciałbym skończyć. Różnica fundamentalna między nami a platformą jest taka, że u nas imposybilizm, który jest wszechobecny u Tuska, nie istnieje. Według Tuska nie dało się zbudować muru, nie dało się przekopać mierzei, nie da się zbudować CPK, nic się nie da. Ten nieudacznik nic nie potrafił. I to jest różnica między nami patriotyzm w praktyce. Szanowni Państwo, regułą tej konferencji jest to, że jedno pytanie na redakcję. Telewizja TVN zadawała już swoje pytania. Ale Bardzo zaraz, zaraz, Chciałem zapytać, czy podziękuję Panu dyrektorowi. Ale czy Pan w ogóle słyszał, że jest jedno pytanie na redakcję? Bardzo proszę, ale ja myślałem, że ja chciałem zadać jednak pytanie. A ja podziękuję Panu dyrektorowi na generalnemu Lasów Państwowych za jasną deklarację dajmy wsparcia, za, jed... innym, za jasną deklarację dajmy wsparcia innym panie kampanii wyborczej prawicy. E... Panie redaktorze, dajmy szansę Odpowie Pan to krótko. Czy Panie podziękuję redaktorze, pan, czy jest Pan zadowolony? Ja chciałbym usłyszeć pytania innych redakcji, no naprawdę, pan... bo koledzy czekają się niecierpliwią. Naprawdę to jest nieuczciwe, to co Pan robi wobec Znaczymy, innych redakcji. Ja się jasn... Bardzo stałem proszę. się grzesznie w kolejce i czekałem. No, teraz... Jedno pytanie na redakcję, jesteście Państwo z jednej redakcji. Bardzo proszę. No dobrze, nie redakcje. może Pan odpowiedzieć po prostu Bardzo drugie pytanie. Dlaczego redakcja? jedno pytanie na jedną redakcję? A może dwa pytania bo na jedną Bo chcielibyśmy, redakcję. aby każdy miał to możliwość zadania pytania. Bardzo proszę. Już Pan odpowiedział. No nie wiem, ile koledzy mają czasu. Bardzo proszę, widzę, że się niecierpliwią. Bardzo proszę. Nie odpowie pan, nie skomentuje Bardzo Deklaracji proszę, Politycznej Dyrektora Lasów Państwowych. Panie redaktorze, pan ja rozumiem, że to są, pytania to są pytania od Donalda o, Tuska. O, nie, rozumiem, to są pytania nacisną, od dyrektora Lasów Państwowych. Już nacisnął Donald Tusk, rozumiem, tak? Pytania od dyrektora Lasów Państwowych. Już zapomniał sprzedać lasy. Panie redaktorze, to, a ktoś sprzedał nie. lasy? Dobrze, panie redaktorze, już bardzo proszę, kolejna redakcja. Czyli nie, czyli nie odpowiecie bardzo panowie. Bardzo proszę, kolejna redakcja. Dobra. Państwo w ogóle chyba średnio jesteście zainteresowani tym, co mamy do powiedzenia, bo w ogóle nie transmitujecie tej konferencji, także... Bardzo proszę, kolejna redakcja. Nie